Zazwyczaj większość ludzi postrzega rzeczywistość jako coś solidnego, stałego i fizycznego. Wierzymy, że świat, w którym żyjemy, jest namacalny. Odczuwamy twardość ziemi pod stopami, ściany wokół nas i ciężar codziennych obowiązków. Cały ten świat wydaje się stabilny, niezmienny, pewny. Ale co by było, gdyby to, co uważamy za rzeczywistość, było tylko cienką warstwą pokrywającą głębsze i bardziej złożone prawdy? Wyobraźcie sobie, że nasze życie w fizycznym świecie jest jak oglądanie filmu na ekranie. Możemy obserwować to, co się dzieje, widzieć postacie i wydarzenia, ale nie zdajemy sobie sprawy, że to wszystko jest odbiciem czegoś większego, co dzieje się za kulisami. Podobnie jest z naszą rzeczywistością. To, co widzimy i dotykamy, to tylko mała część całej układanki. Pod powierzchnią tego, co nazywamy realnym, kryje się coś znacznie bardziej dynamicznego, płynnego i, co najważniejsze, niefizycznego. Kiedy zaczniemy dostrzegać, że rzeczywistość, którą uważamy za stałą, nie jest taka prosta i oczywista, otwiera się przed nami zupełnie nowa perspektywa. Uświadomienie sobie, że nasz świat to nie tylko fizyczne obiekty, ale także skomplikowana sieć energii i świadomości, daje nam potężne narzędzie do kształtowania swojego życia. Każdy z nas ma w sobie siłę, która pozwala wpływać na to, co dzieje się w naszym otoczeniu. Nie jesteśmy tylko biernymi uczestnikami świata, ale również jego współtwórcami. Gdy przestaniemy patrzeć na rzeczywistość jako coś niezmiennego i zaczniemy rozumieć, że wszystko jest bardziej płynne i podatne na wpływy, zaczniemy dostrzegać, że mamy ogromny wpływ na to, co nas otacza. Ta wiedza jest kluczem do zmiany, która jest dostępna dla każdego z nas. Wraz z odkryciem tej formuły, którą zaraz przedstawię, otworzy się przed wami możliwość kształtowania rzeczywistości w sposób, który wcześniej wydawał się nieosiągalny. Zagłębiając się w naturę rzeczywistości, naukowcy odkryli, że to, co uważamy za materialny świat, w rzeczywistości jest dalekie od tego, jakie postrzegamy. Wydaje się, że wszystko wokół nas jest solidne i namacalne, od stołu, przy którym siedzimy, po budynki, które nas otaczają. Jednak gdy spojrzymy na to z poziomu atomów, okazuje się, że te fizyczne przedmioty są w rzeczywistości wypełnione ogromną ilością pustej przestrzeni. Na poziomie atomowym materia, którą uznajemy za solidną, składa się w ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z pustki. To oznacza, że większość rzeczy, które wydają się stałe, w rzeczywistości nie jest wypełniona niczym.
Atom, będący podstawową jednostką budowy materii, składa się z jądra otoczonego elektronami. Jednak gdybyśmy zmniejszyli atom do rozmiaru piłki tenisowej, jądro miałoby rozmiar ziarnka ryżu, a reszta przestrzeni byłaby niemal całkowicie pusta. Co więcej, cząsteczki, które tworzą materię, nie istnieją w konkretnych, stałych miejscach. Zgodnie z teorią mechaniki kwantowej, elektrony i inne cząsteczki istnieją w stanach prawdopodobieństwa, to znaczy, że mogą znajdować się w różnych miejscach naraz, dopóki nie zostaną zaobserwowane. Nie są one czymś, co możemy dokładnie uchwycić lub zmierzyć. Są raczej jak mgiełka, która pojawia się w różnych miejscach w zależności od tego, jak na nią spojrzymy. Ta koncepcja jest znana jako efekt obserwatora. Odkrycie, że akt obserwacji zmienia zachowanie cząsteczek. W świecie subatomowym to, co obserwujemy, istnieje jedynie jako potencjalność, aż do momentu, kiedy na to spojrzymy. To zjawisko sugeruje, że nasze doświadczenie rzeczywistości jest znacznie bardziej elastyczne i zależne od naszej świadomości, niż moglibyśmy przypuszczać. W efekcie oznacza to, że nasza świadomość, to co myślimy, odczuwamy i wierzymy, ma bezpośredni wpływ na to, jak wygląda nasz świat. Kiedy zrozumiemy, że świat materialny, który postrzegamy, jest w dużej mierze iluzją, zyskujemy zupełnie nową perspektywę na rzeczywistość. Możemy dostrzec, że to, co wydaje się nam rzeczywiste, jest jedynie cieniem, obrazem tego, co jest naprawdę. Cała nasza fizyczna rzeczywistość to tylko wierzchołek góry lodowej, kryjącej pod sobą głębszy, niefizyczny świat świadomości i energii. Wraz z tym odkryciem zaczynamy rozumieć, że mamy o wiele większą moc w kształtowaniu naszego życia, niż kiedykolwiek przypuszczaliśmy. W świecie kwantowej fizyki istnieje zjawisko, które nazywamy efektem obserwatora. Jest to jedno z najbardziej fascynujących odkryć naukowych, które pokazuje, jak świadomość wpływa na rzeczywistość. W skrócie, efekt obserwatora mówi, że sama czynność obserwacji zmienia zachowanie cząsteczek. W świecie subatomowym, dopóki nie skierujemy na coś naszej uwagi, cząsteczki istnieją w stanie prawdopodobieństwa. Mogą być wszędzie i nigdzie jednocześnie, a ich położenie oraz stan zostają określone dopiero w momencie, gdy dokonamy obserwacji. To odkrycie zaszokowało wielu naukowców, ponieważ sugeruje, że świadomość odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu naszej rzeczywistości. Nie jesteśmy jedynie biernymi obserwatorami świata. Nasze spojrzenie, nasza uwaga i intencje mają moc wpływania na to, co się dzieje. Gdy skierujemy naszą świadomość na coś, wówczas nadajemy temu kształt. Wyobraźcie sobie, że rzeczywistość jest jak płótno, a nasza świadomość to pędzel. Każdy nasz ruch, każda myśl i każdy akt uwagi malują obraz tego, co przeżywamy. Naukowcy odkryli, że świadomość jest jak siła, która kształtuje naszą rzeczywistość.
To, jak patrzymy na świat, wpływa na to, co widzimy. Jeśli widzimy świat pełen ograniczeń i przeszkód, to właśnie taki świat się przed nami odsłoni. Natomiast jeśli dostrzegamy w rzeczywistości pole możliwości i potencjału, wtedy dostrzegamy szanse, które wcześniej wydawały się ukryte. Efekt obserwatora uświadamia nam, że rzeczywistość jest plastyczna, zmienia się w zależności od naszej świadomości i intencji. Pomyślcie o tym w ten sposób. Jeśli świat jest obrazem, to nasza świadomość jest artystą, który decyduje, jak ten obraz ma wyglądać. Każda myśl, każda emocja i każde przekonanie to kolejne pociągnięcie pędzla, które tworzy naszą rzeczywistość. W ten sposób stajemy się współtwórcami swojego życia. Świadomość nie jest tylko pasywnym odbiorcą informacji. To dynamiczna siła, która kształtuje świat na poziomie subatomowym, tworząc to, co później widzimy i czego doświadczamy. Kiedy zaczynamy pojmować, że mamy taką moc, otwiera się przed nami nowy świat możliwości. Przestajemy być ofiarami zewnętrznych okoliczności, a zaczynamy postrzegać siebie jako twórców swojego życia. Nasze myśli, emocje i intencje stają się narzędziami, za pomocą których kształtujemy rzeczywistość. Efekt obserwatora uświadamia nam, że w każdym momencie mamy wybór, jak spojrzymy na rzeczywistość i jak ją zinterpretujemy. Od nas zależy, czy dostrzeżemy trudności, czy też dostrzeżemy w nich okazję do rozwoju i zmiany. To, co staje się rzeczywistością, jest w dużej mierze wynikiem naszego wewnętrznego świata, naszych przekonań, oczekiwań i intencji. Im bardziej świadomie skierujemy swoją uwagę na to, czego naprawdę chcemy doświadczyć, tym bardziej stajemy się twórcami swojego losu. Nasza świadomość jest potężnym narzędziem, które pozwala nam wpływać na wszystko, co nas otacza. Kiedy zaczynamy działać jako świadomi twórcy, wtedy możemy przejąć kontrolę nad swoim życiem i zacząć kształtować rzeczywistość w zgodzie z naszymi najgłębszymi pragnieniami i wartościami. Wyobraźcie sobie, że cały świat jest ogromnym białym płótnem. Każde wydarzenie, każdy element, który nas otacza, jest tylko jednym pociągnięciem pędzla na tym płótnie. Co jednak decyduje o kształcie i kolorze tych pociągnięć? Odpowiedzią jest nasza świadomość. Świadomość jest jak artysta, który z nieskończoną kreatywnością kreuje obraz naszego życia. W każdym momencie swoimi myślami, emocjami i intencjami malujemy na tym płótnie. To, co widzimy wokół siebie, jest odbiciem tego, co dzieje się w naszym wnętrzu. Często działamy nieświadomie, pozwalając starym nawykom i przekonaniom malować nasze życie w barwach, które nie zawsze nam odpowiadają.
Jeśli wciąż kierujemy swoją uwagę na to, co nas ogranicza i przytłacza, malujemy ciemne, szare kolory. Jeśli jednak zaczniemy świadomie wybierać swoje myśli i intencje, możemy zacząć używać jaśniejszych, bardziej inspirujących barw, tworząc obraz pełen możliwości, radości i spełnienia. Świadomość jest potężnym narzędziem, które pozwala nam zmieniać obraz naszego życia. To, co uznajemy za stałe i niezmienne, w rzeczywistości jest elastyczne i podatne na nasz wpływ. Zamiast być jedynie odbiorcami gotowego obrazu, możemy wziąć pędzel w swoje ręce i zacząć kreować świat w zgodzie z naszymi pragnieniami. Każdy moment jest szansą na dodanie nowego elementu do naszego płótna, na zmianę kompozycji i koloru. Pomyślcie o tym w ten sposób. Jeżeli jesteście artystą swojego życia, co chcielibyście zobaczyć na swoim płótnie? Jakie obrazy i kolory odzwierciedlają wasze najgłębsze pragnienia i wartości? Przestając działać automatycznie i zaczynając wybierać świadomie, możemy przemalować swoje życie, dodając do niego więcej barw, które sprawią, że będziemy czuć się bardziej spełnieni i szczęśliwi. Każda chwila to nowa szansa na przemalowanie części swojego świata. Świadomość daje nam wolność wyboru, jakie barwy i kształty dodamy do naszego płótna. Z każdym świadomym oddechem, z każdą nową intencją i myślą kreujemy nowe aspekty naszej rzeczywistości. To, co z zewnątrz wydaje się niezmienne, jest w rzeczywistości pod naszą kontrolą. Zależy tylko od nas, jakie obrazy będziemy malować na płótnie naszego życia. Przez tysiące lat różne kultury na całym świecie zgłębiały tajemnice rzeczywistości i szukały odpowiedzi na pytanie, czym naprawdę jest świat, w którym żyjemy. Wiele z tych starożytnych mądrości przetrwało do dzisiaj, przekazując nam głębokie zrozumienie duchowej natury istnienia. Na przykład taoizm, jedna z najstarszych chińskich tradycji, opisuje koncepcję Tao, która oznacza harmonię z naturalnym porządkiem wszechświata. Tao nie jest czymś, co można zobaczyć lub dotknąć, to raczej subtelna energia, która przenika wszystko i z którą możemy się zestroić, aby znaleźć spokój i wewnętrzną równowagę. Podobne koncepcje można znaleźć w hinduskiej filozofii, a zwłaszcza w Bhagavad Gicie, gdzie Krishna mówi Arjunie o Maja, czyli iluzji. Według tej tradycji fizyczny świat, który dostrzegamy naszymi zmysłami, jest jedynie zasłoną skrywającą prawdziwą naturę rzeczywistości. To, co postrzegamy jako materialne i namacalne, Jest jak sen, który możemy przeżywać, ale który nie jest ostateczną rzeczywistością. Prawdziwa natura świata jest duchowa, a dostęp do niej można uzyskać poprzez rozwój świadomości i zrozumienie własnej wewnętrznej istoty. Również w buddyzmie znajdziemy nauki o Maja i o iluzji rzeczywistości. Buddyzm naucza, że świat, który postrzegamy, jest przemijający i zmienny, a trwanie przy nim może prowadzić do cierpienia. Aby dostrzec prawdziwą rzeczywistość, należy przekroczyć iluzję i dostrzec, że wszystko, co nas otacza, jest przejawem świadomości. Medytacja, rozwój duchowy i zrozumienie natury umysłu są kluczowymi praktykami, które pomagają odkryć tę głębszą prawdę. Starożytne tradycje pokazują, że rzeczywistość jest znacznie bardziej złożona i tajemnicza niż to, co widzimy na pierwszy rzut oka. Wszystkie te nauki podkreślają, że fizyczny świat jest tylko powierzchnią, a prawdziwe zrozumienie rzeczywistości wymaga zagłębienia się w duchowy wymiar istnienia. Kiedy zaczynamy dostrzegać, że świat, który uważamy za stały i namacalny, jest jedynie iluzją, otwieramy się na nowe perspektywy i zyskujemy narzędzia do głębszego poznania siebie oraz wpływania na swoje życie. Duchowe tradycje wskazują, że każdy z nas ma w sobie siłę, aby przekroczyć iluzję i odkryć prawdziwą naturę rzeczywistości, której kluczem jest nasza własna świadomość. W naszej codziennej percepcji świat wydaje się stały, niezmienny i poddany twardym prawom fizyki. Jednak kiedy spojrzymy głębiej, odkrywamy, że fizyczna rzeczywistość jest znacznie bardziej elastyczna niż na to wygląda. Na poziomie kwantowym cząsteczki, które tworzą materię, nie są statyczne ani pewne. Istnieją w stanach prawdopodobieństwa, a ich położenie i stan zależą od tego, czy i jak na nie patrzymy. Oznacza to, że fizyczna rzeczywistość jest płynna i podatna na wpływy, szczególnie wpływy świadomości. Wyobraźcie sobie, że fizyczna rzeczywistość jest jak ocean, w którym powierzchnia falująca i zmienna odzwierciedla to, co dzieje się głębiej. Większość ludzi żyje na tej powierzchni, poddając się falom i burzom, które zdają się być poza ich kontrolą. Jednak kiedy zaczniemy dostrzegać, że możemy wpływać na to, co dzieje się pod powierzchnią, zyskujemy moc kształtowania tego, co postrzegamy jako rzeczywistość. Zrozumienie, że świat nie jest ustaloną, niezmienną strukturą, daje nam swobodę działania. Możemy zacząć działać świadomie i wpływać na to, co doświadczamy. Nasze myśli, przekonania i intencje mogą kształtować to, co się wydarza, a fizyczna rzeczywistość staje się bardziej elastyczna, gdy postrzegamy ją jako coś, co możemy współtworzyć, a nie tylko odbierać.
W codziennym życiu często otacza nas hałas, nie tylko ten zewnętrzny, ale także wewnętrzny szum myśli, emocji i zmartwień. W tym ciągłym zgiełku trudno jest usłyszeć wewnętrzny głos, który prowadzi nas do głębszej prawdy. Jednak to właśnie w wewnętrznej ciszy, gdy uda nam się uspokoić umysł, możemy połączyć się z głębszą świadomością, która jest w nas obecna. Ta cisza nie jest pustką, jest przestrzenią pełną mądrości i intuicji, które pomagają nam dostrzec to, co naprawdę ważne. Gdy uciszymy umysł, odkrywamy, że istnieje w nas głębsza warstwa świadomości, która jest zawsze obecna, choć zwykle pozostaje w cieniu codziennych myśli. To w tej ciszy możemy dostrzec swoje prawdziwe pragnienia i intencje. Możemy odczuwać subtelne sygnały, które prowadzą nas w stronę bardziej autentycznego życia. Wewnętrzna cisza daje nam przestrzeń do refleksji i zrozumienia, które są kluczowe dla kreowania rzeczywistości zgodnie z naszymi najgłębszymi wartościami. Cisza to także brama do połączenia z szerszym polem świadomości, które wykracza poza jednostkowe doświadczenia. Kiedy uda nam się zanurzyć w tej ciszy, możemy dostrzec, że jesteśmy częścią większej całości i że nasze działania i intencje wpływają nie tylko na nasze życie, ale na otaczający nas świat. Wewnętrzna cisza jest jak oaza, do której możemy się udać, by naładować swoje siły, odnaleźć inspirację i skierować swoje działania w stronę głębszego sensu. Nasze myśli i intencje nie są jedynie ulotnymi impulsami. Mają moc kształtowania rzeczywistości, której doświadczamy. Każda myśl, którą pielęgnujemy i każda intencja, którą nosimy w sercu, wysyłają sygnały do otaczającego nas świata, wpływając na nasze życie i życie innych. Zrozumienie tej mocy oznacza, że stajemy się odpowiedzialni za to, co myślimy i czego pragniemy. Świadomość tego, że nasze myśli mają realny wpływ, pozwala nam spojrzeć na życie z innej perspektywy i dostrzec, jak nasze przekonania i nastawienie kształtują naszą codzienność. Gdy przejmujemy odpowiedzialność za nasze myśli i intencje, zaczynamy zauważać, jak wielką rolę odgrywają one w tym, co przyciągamy do swojego życia. Jeśli nasze myśli są pełne lęku, wątpliwości i negatywności, przyciągamy podobne energie i sytuacje. Z kolei, gdy skierujemy swoją uwagę na pozytywne intencje, rozwój i harmonię, zaczynamy dostrzegać, jak zmienia się nasza rzeczywistość. Otaczają nas nowe możliwości, inspirujące osoby i sytuacje, które wspierają nasz wzrost. Odpowiedzialność za myśli i intencje to nie tylko proces wewnętrzny, ale także sposób na świadome kształtowanie swojego życia. Wybierając świadomie to, czym karmimy nasz umysł, decydujemy, jaki obraz chcemy stworzyć na płótnie naszej rzeczywistości.
To, co myślimy i w co wierzymy, staje się naszą rzeczywistością. Dlatego warto poświęcić czas na refleksję nad naszymi myślami, aby upewnić się, że wspierają one to, kim naprawdę chcemy być i co pragniemy osiągnąć. Wielu z nas przechodzi przez życie, czując się jak pasażerowie na pokładzie statku, który płynie bez naszego wpływu. Jednak gdy zrozumiemy, że rzeczywistość jest elastyczna i podatna na wpływy naszej świadomości, możemy zacząć pełnić rolę świadomego twórcy swojego życia. Oznacza to, że możemy decydować, jakie myśli i intencje chcemy pielęgnować i w jaki sposób chcemy kształtować nasze doświadczenia. Świadome tworzenie życia to nie tylko akceptacja tego, co się wydarza, ale aktywne kształtowanie swojej rzeczywistości zgodnie z własnymi pragnieniami i wartościami. Każdego dnia możemy decydować, jakie energie chcemy przyciągać i jakie działania podjąć, aby zbliżyć się do tego, co jest dla nas ważne. W roli świadomego twórcy przestajemy być ofiarami zewnętrznych okoliczności, stajemy się autorami swojego losu. Świadome tworzenie to proces, który wymaga od nas uwagi i zaangażowania. Kiedy przyjmujemy tę rolę, uczymy się obserwować swoje myśli, zarządzać swoimi emocjami i kierować swoją energię tam, gdzie chcemy widzieć zmiany. Zamiast działać automatycznie, wybieramy świadome podejście do życia, które pozwala nam kształtować rzeczywistość w zgodzie z naszymi najgłębszymi pragnieniami. W ten sposób przekształcamy swoje życie w dzieło sztuki, które odzwierciedla to, kim naprawdę jesteśmy i co chcemy osiągnąć. Od najmłodszych lat uczymy się określonych przekonań i wzorców myślowych, które kształtują nasze postrzeganie świata. Wiele z tych przekonań zostało nam przekazanych przez rodzinę, społeczeństwo czy kulturę i mogą one ograniczać nasze możliwości oraz wpływać na to, jak doświadczamy życia. Praktyka odprogramowywania umysłu to proces świadomego uwalniania się od tych ograniczających przekonań i wzorców, które nie służą naszym najwyższym celom. To jak włączenie światła w ciemnym pokoju, kiedy zaczynamy dostrzegać swoje myśli i przekonania, możemy zrozumieć, które z nich nas wspierają, a które nas hamują. Pierwszym krokiem do odprogramowania jest zauważenie swoich automatycznych reakcji i przekonań. Zacznijcie pytać samych siebie, tak, dlaczego wierzę w to, co wierzę? Czy to przekonanie jest naprawdę moje, czy zostało mi narzucone? Z czasem, poprzez refleksję i samoobserwację, możemy zacząć wybierać te przekonania, które naprawdę odpowiadają naszej prawdziwej naturze. Możemy też zastępować ograniczające przekonania tymi, które są bardziej wspierające i które prowadzą nas do wzrostu i samorealizacji. Kolejnym krokiem jest regularna praktyka, która pomaga w utrzymaniu nowego sposobu myślenia.
Medytacja, afirmacje oraz wizualizacje mogą być bardzo pomocne w odprogramowywaniu umysłu. W medytacji możemy obserwować nasze myśli bez osądzania, co pozwala na wyciszenie umysłu i połączenie się z naszą głębszą, nieograniczoną świadomością. Afirmacje pozwalają nam wprowadzić nowe przekonania, które lepiej służą naszej intencji, podczas gdy wizualizacje pomagają nam doświadczyć tego, co chcemy stworzyć, zanim to zaistnieje w świecie zewnętrznym. Praktykując odprogramowywanie umysłu, otwieramy się na nowe możliwości i zaczynamy kształtować rzeczywistość bardziej świadomie. To proces, który wymaga czasu i zaangażowania, ale nagrodą jest większa wolność, harmonia i zrozumienie siebie. Medytacja i wizualizacja to potężne narzędzia, które pozwalają nam wejść w głąb siebie i nawiązać kontakt z naszą wewnętrzną siłą twórczą. Medytacja pomaga nam uspokoić umysł, wyciszyć wewnętrzny szum i zyskać wgląd w naszą prawdziwą naturę. Kiedy medytujemy, przenosimy uwagę z zewnętrznych bodźców do wnętrza, co umożliwia nam głębsze zrozumienie siebie i otwiera na mądrość, która w nas tkwi. Regularna praktyka medytacji pomaga nam nie tylko redukować stres, ale także podnosi świadomość, pozwalając nam dostrzegać nasze myśli i intencje z większą klarownością. Z kolei wizualizacja jest jak projektowanie rzeczywistości, którą chcemy doświadczyć. Kiedy wyobrażamy sobie swoje pragnienia jako już spełnione, tworzymy w sobie emocje i wibracje, które przyciągają te doświadczenia do naszego życia. Wizualizacja polega na tworzeniu w umyśle obrazów, które oddają to, czego pragniemy, ale kluczowe jest również odczuwanie emocji z nimi związanych. Im bardziej żywe i realne są te obrazy, tym większy wpływ mają na naszą podświadomość i na to, co przyciągamy do swojego życia. Łącząc medytację z wizualizacją, mamy możliwość zarówno wyciszenia umysłu, jak i ukierunkowania naszej energii na konkretne cele. Medytacja tworzy przestrzeń na nowe, pozytywne intencje, podczas gdy wizualizacja daje nam możliwość poczucia, jak wyglądałoby nasze życie, gdybyśmy już osiągnęli to, czego pragniemy. Razem te praktyki stają się potężnym narzędziem do świadomego kształtowania rzeczywistości. W ten sposób stajemy się nie tylko odbiorcami, ale aktywnymi twórcami naszego doświadczenia, kreując życie zgodne z naszymi pragnieniami i wartościami.
Twoja świadomość jest kluczem do zrozumienia i kształtowania rzeczywistości, którą doświadczasz. W całym naszym życiu świadomość działa jak fundament, na którym budujemy swoje przekonania, intencje i doświadczenia. To, co myślisz, w co wierzysz i czego pragniesz, wpływa na to, co manifestuje się wokół ciebie. Świadomość to nie tylko pasywne narzędzie percepcji, to aktywna siła, która kształtuje wszystko, co cię otacza. Rozumiejąc, że rzeczywistość jest elastyczna i podatna na wpływy twojej świadomości, otwierasz się na zupełnie nowe możliwości. Zamiast działać automatycznie, możesz świadomie wybierać, w co wierzysz i na co kierujesz swoją uwagę. W ten sposób przejmujesz stery swojego życia i zaczynasz kreować swoje doświadczenia zgodnie z najgłębszymi pragnieniami. Twoja świadomość to potężne narzędzie. Jest jak soczewka, która skupia energię na określonych aspektach życia, tworząc je zgodnie z twoimi intencjami. Pamiętaj, że jesteś twórcą swojej rzeczywistości, a twoja świadomość stanowi jej fundament. Z każdą myślą i każdą intencją kształtujesz swój świat. Gdy zaczniesz postrzegać siebie jako kreatora, odzyskasz kontrolę nad tym, co doświadczasz i jakie znaczenie nadajesz poszczególnym chwilom. Kiedy świadomie kierujesz swoją uwagę i energię na pozytywne cele, otwierasz się na życie pełne możliwości, spełnienia i wewnętrznego spokoju. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli treść była dla Ciebie wartościowa, proszę o polubienie i subskrypcję. To naprawdę pomaga rozwijać kanał. Zapraszam też do podzielenia się swoimi opiniami w komentarzach. Chętnie dowiem się, co o tym sądzicie.